Wspominałem, że cię nie znoszę?
Tak, wiem o tym.
Dobra. Zapasowy klucz.
To był zapasowy. Oryginalny połknąłem niechcący podczas pokazów magii dla dzieci z domu dziecka.
<laughs> Jesteś na mnie skazany. <laughs>
Osłabiam tarczę.
Widzicie to? Obiekt D czterdzieści cztery zaczął ponownie osłabiać tarczę nad Koryntem.
O, najwyraźniej nasz wirus przejął nad nim kontrolę szybciej, niż się spodziewaliśmy.
A nie mówiłam?
Gdy powierzchnia tarczy zmniejszy się o połowę, wyślijcie piorun bota.
Jak się miewa nasza szczęśliwa para?
<laughs> Wspaniale.
Dlaczego to zrobiłeś?
Co takiego?
To.
<laughs> Sam nie wiem. Chyba jestem święty.
Nikt nie jest święty. Nikt.
Tak. Dillon?
Co?
Nie dziękuj. To alarm Rangersów!
Wychodzimy.
Widzę.
Łańcuchowy gang zostaje?
Nie martw się, Dillon. Nie wrócę tutaj bez płyty głównej robota. Mam nadzieję, że zabrzmiało dramatycznie. Zrobię wszystko, żeby ją zdobyć. Jeśli mi się nie uda, będę leszczem, dobra? Nara.
Stój! Musimy go pokonać.
Ale jak to zrobimy? Cudny dzień na walkę! Proszę, usiądź! Obrywamy!
Niebieski, uważaj!
Ej!
Hej, ej, ej! Hej, nie chciałbym ci uszkodzić płyty głównej, uderzyć w stopę czy w kolano, a może wolisz...
Dillon, może w końcu przestaniesz się szarpać?
Widzę, że nie możecie bezczynnie patrzeć, jak wasi przyjaciele walczą na śmierć i życie. Może byście się w końcu ruszyli i dołączyli do nich.
Czytasz mi w myślach.
Tylko najpierw zdecydujcie się, czyim autem pojedziecie.
Hej, patrzcie!
Gotowy na wolność?
Ha, no jasne.
R P M!
Zbrojenie!
Masz coś, czego potrzebuję.
Miotacz kół! Sygnał mocy, aktywacja!
Sygnał mocy, aktywacja! Osłaniam cię!
Dobra!
Rozpocząć kopiowanie teraz!
Do dzieła!
Aktywuję zordy!
Zenit Megazord gotowy!
Rangersi, możecie już użyć miotacza kół.
Włączyć miotacz kół!
Sygnał mocy, aktywacja!
Ognia!
Mam.
Dylan, nic ci nie jest?
Tylko nie to!
Wirus przejął kontrolę. Jeszcze tylko kilka sekund i obiekt D czterdzieści cztery będzie nasz.
Możecie to uruchomić?
To jest zakodowane.
Ile czasu zajmie ci złamanie kodu?
Bez kodu źródłowego nie damy rady.
Źródłowego?
Użytego do zaprogramowania wirusa Venjix.
O, o, o!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Europa.
Tempo rozwoju wirusa zmniejszyło się.
Reżyseria Tomasz Marzecki.
Mam serdecznie dosyć tego pytania, ale co się stało?
Dialogi na podstawie tłumaczenia Kuby Mituliewicza Maciej Wysocki. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski.
Przed chwilą wpisałam do systemu kod źródłowy wirusa Venjix.
Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska.
Znam go, bo sama go wymyśliłam.
Udział wzięli Tomasz Błasiak, Jakub Szydłowski, Krzysztof Szczerbiński, Krystyna Kozanecka, Tomasz Bednarek i inni.
Wirus Venjix to moje dzieło. Wszystko, co się stało, wszystko, przez co przeszliście, to moja wina.
Power Rangers R P M.